Choć wścieklizna u ludzi w Polsce zdarza się bardzo rzadko, a ogniska tej choroby wykrywane są w naszym kraju sporadycznie, warto pamiętać, że jest to jedna z najbardziej niebezpiecznych chorób zakaźnych na świecie. Każdego roku umiera na wściekliznę ponad pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osób. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków choroba ta przenosi się na człowieka w wyniku ugryzienia przez psa, a do zakażenia czworonoga dochodzi najczęściej w wyniku kontaktu z zarażonym zwierzęciem, do czego może dojść na przykład w trakcie spacerów po lesie. Korzystając z okazji, zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Dzięki Wam będziemy mogli się stale rozwijać. Wścieklizna, mimo ogromnego postępu medycyny, nadal dla ludzi jest chorobą w stu procentach nieuleczalną i śmiertelną. W całej tej dramaturgii pozytywne jest jednak to, że jest to choroba, która może być całkowicie wyeliminowana z naszego życia. Światowa Organizacja Zdrowia W H O, Światowa Organizacja Zdrowia Zwierząt O I E oraz Organizacja Narodów Zjednoczonych do Spraw Wyżywienia i Rolnictwa F A O zakładają, że do dwa tysiące trzydziestego roku możliwe jest wyeliminowanie przypadków śmierci w wyniku wścieklizny u ludzi przenoszonej za pośrednictwem chorych psów. Tylko egzekwowanie wymogu regularnego szczepienia psów jest w stanie ograniczyć liczbę przypadków do minimum. Tymczasem wścieklizna w Polsce nadal stanowi realne zagrożenie dla zwierząt domowych, a tym samym i dla ludzi. W lipcu bieżącego roku we Wrześni za sprawą zakażonego nietoperza obszar całego miasta został oznaczony jako zagrożony, co wiąże się z tym, że do szóstego października obowiązuje tam całkowity zakaz wyprowadzania psów bez smyczy i wypuszczania kotów domowych na zewnątrz. Spacerując tej jesieni po lasach, pamiętajmy, że nie tylko nietoperze mogą stanowić zagrożenie. Wścieklizna jest przenoszona także przez lisy, dziki, łasice czy kuny. Na wściekliznę może zachorować każdy ssak. Jeśli nasze zwierzęta domowe wychodzą, chętnie spacerują po parkach czy lasach lub nasze domostwo odwiedzają dzikie zwierzęta, to nie zapominajmy o szczepieniu naszych domowych psów i kotów. Jeżeli zachorujemy na wściekliznę, nie będzie już dla nas ratunku. Czym jest wścieklizna? Wścieklizna to choroba wirusowa i zakaźna, która może dotknąć każdego ssaka, a zatem przenosi się ze zwierząt na ludzi. Według badań co dziewięć minut jedna osoba na całym świecie umiera z jej powodu. czterdzieści procent ofiar to dzieci poniżej piętnastego roku życia. Nazwa nawiązuje do zachowania zwierzęcia, które może stać się agresywne i mocno zdenerwowane, wręcz wściekłe. Wścieklizna uznana jest za jedną z najgroźniejszych chorób odzwierzęcych. U ludzi może trwać wiele dni, atakuje układ nerwowy i prowadzi do śpiączki, a następnie do śmierci. Zwierzęta chorują do piętnastu dni i po tym czasie umierają. Zainfekowane dzikie zwierzęta przestają bać się człowieka i stają się bardziej przyjacielskie. Dlatego nigdy nie próbujmy ich dotykać czy głaskać. Właściciele psów powinni w szczególności uważać. Na świecie jest ponad dziewięćset milionów psów, a to właśnie one są głównym źródłem transmisji wirusa na ludzi w wyniku ugryzienia czy kontaktu ze śliną. Tyczy się to także właścicieli kotów wychodzących. Światowy Dzień Wścieklizny to dobry moment na zweryfikowanie aktualności szczepień naszego zwierzanka.
dziewięć na dziesięć przypadków wścieklizny wywołanych jest ugryzieniem przez zarażone zwierzę. Wystarczy zaszczepić siedemdziesiąt procent psów, aby zabezpieczyć dany obszar. Mimo iż obowiązek szczepień w Polsce dotyczy jedynie psów, warto rozważyć objęcie taką ochroną także koty wychodzące. W sytuacji pogryzienia przez psa, ranę powinniśmy dokładnie zdezynfekować i opatrzyć. W przypadku silnego krwawienia należy szybko je zatamować odpowiednim opatrunkiem. Koniecznie skontaktujmy się z lekarzem, który zaleci odpowiednie postępowanie. Jeżeli pogryzł nas obcy pies, to mamy prawo wymagać od jego właściciela zaświadczenia potwierdzającego aktualne szczepienie przeciwko wściekliźnie. Jeżeli odmówi, to powinniśmy wezwać policję. Jeżeli zwierzę jest bezpańskie, to należy je złapać, ale tym powinna zająć się lokalna komórka samorządu lub straż miejska. Zwierzę powinno być poddane obserwacji w kierunku wścieklizny i ewentualnie zbadane, jeśli zdechnie w ciągu piętnastu dni od ugryzienia. Jeśli zwierzę, które ugryzło, było dzikie, na przykład lis, lub uciekło, to należy bezwzględnie skontaktować się z lekarzem, który powinien potraktować sytuację jako pogryzienie przez zwierzę zarażone wścieklizną i podjąć odpowiednie działania. W odniesieniu do naszych zwierząt domowych niezwłocznie skontaktujmy się z lekarzem weterynarii, gdy zaobserwujemy u nich nietypowe zachowanie i nagle występujące objawy neurologiczne. Zarażone koty stają się agresywne, głośno i intensywnie miauczą. Mogą być też wycofane, uciekać lub chować się bez powodu. Zanim dojdzie do śmierci, zwierzę często dotyka paraliż kończyn. Podobnie jak koty, również zarażone psy zmieniają swoje zachowanie na bardziej agresywne, choć czasami zwierzęta stają się apatyczne, pojawiają się porażenia kończyn oraz gardła, które powodują trudności z połykaniem. Może być zauważalny zwiększony popęd seksualny, szczekanie, chęć gryzienia jedzenia różnych przedmiotów. U psa może wystąpić też ślinotok i zez. Pamiętajmy, że w Polsce szczepienie przeciwko wściekliźnie jest obowiązkowe co roku u każdego psa, który ukończył trzeci miesiąc życia. Za brak aktualnych szczepień właścicielowi grozi grzywna do pięciu tysięcy złotych.